Cześć kochani, kolejny miesiąc mija, więc czas na ulubieńców. Dzisiaj mam dla Was coś do jedzenia, coś do poczytania, kolorówkę, pielęgnację i tak dalej, więc żeby nie przedłużać, już Wam pokazuję, co bardzo upodobałam sobie w tym miesiącu. Zacznę od kolorówki, bo tego jest niewiele. W tym miesiącu najczęściej na moich powiekach, niemalże codziennie, gościł cień w kremie z Maybelline Color Tattoo w numerku trzydzieści pięć On and On Bronze. Wielu z Was bardzo dobrze znany. Popatrzcie, jak ja go aż... Mam nadzieję, że będziecie w stanie to zobaczyć. Naprawdę dużo zużyłam. Nawet dzisiaj mam go na powiekach. Uwielbiam ten cień. Ja swojego czasu je używałam namiętnie, potem odstawiłam i dopiero teraz znowu do nich wróciłam. I drugi cień, który nie używałam na powieki, a poszłam w ślady Asi z kanału Panna Joanna i zaczęłam nakładać go na brwi, także dzisiaj mam nim brwi pomalowane. Jest to także Maybelline Color Tattoo w numerku czterdzieści Permanent Taupe. Jak widzicie, on tu już dobrze wydziubany jest. Słuchajcie, genialny produkt. U mnie na powiekach on nie bardzo się sprawdzał, był taki tępy, natomiast na brwiach jestem nim zachwycona i wszystkie inne produkty do brwi, które do tej pory używałam, po prostu odstawiłam, poszły w zapomnienie, będą czekać na lepsze czasy. Natomiast teraz na jesień, zimę na pewno będę tylko i wyłącznie jego używać. Myślę, naprawdę niesamowicie zachwycona właśnie tym cieniem na, na brwiach. Jeżeli tak jak ja macie ciemniejsze włosy, to spróbujcie, przetestujcie. Myślę, że będzie także Wam się podobać. Kolejne dwa produkty, które mam Wam do pokazania, są to produkty także z kolorówki i są to dwa produkty do ust. Pierwszy jest to szminka, szminka z Essence w, o numerku zero siedem Natural Beauty. Już Wam pokazuję, jak ona się prezentuje. Jak widzicie, ja ją już naprawdę bardzo dobrze zużyłam. Zrobię Wam swatcha. Wygląda tak o. Dzisiaj także mam ją na ustach. Ja tą szminkę uwielbiam, no mówię, ja już jej naprawdę mega dużo zużyłam. Uwielbiam tą szminkę, ona może nie jest mega trwała, bo czego oczekiwać od szminki za, nie wiem, dwa, dwa i pół euro. No raczej niewiele, tym bardziej, że nie jest to szminka matowa o matowym wykończeniu. Natomiast wydaje mi się, że to taki lepszy kolor moich ust i po prostu uwielbiam i tak, także praktycznie codziennie ją nosiłam. I dodatkowo nakładałam na nią jeszcze błyszczyk, który teraz też mam na ustach, aczkolwiek już niemalże zlizany.
I mowa tu o Clarins Eclat Minute, który prezentuje się tak o. Słuchajcie, on już jest mega, mega, mega mocno zużyty. Ja już tutaj muszę naprawdę wyciskać. Um, jak widzicie, on ma taki aplikator w formie gąbki. Jak przyciśniecie, to tutaj wydobywa się właśnie błyszczyk. Um, On ma taki neutralny, lekko różowy odcień, nadaje bardzo ładny połysk, nie klei się. Owszem, jest to dosyć drogi produkt, bo ja zapłaciłam albo siedemnaście, albo dziewiętnaście euro za niego, natomiast mam go już od ponad roku, bo w zeszłym roku z końcem września go kupiłam, więc mam go na, od ponad roku, nic się z nim nie dzieje, pięknie pachnie wanilią, lepiej niż błyszczyki od Maka, jak mówię, nie klei ust. Po prostu genialny produkt i myślę, że warto jest zainwestować trochę więcej pieniążków w porządny produkt, aniżeli kupować dziesięć, które są tańsze, ale niczego nie warte. Z kolorówki to by było na tyle. Może i znalazłoby się więcej produktów, ale mam też kilka innych, dlatego nie chciałam, żeby było tego Bóg wie jak dużo. Natomiast mam tutaj dla Was e, <clears throat> wosk do pokazania, który bardzo, bardzo chętnie paliłam w tym miesiącu. Jest to wosk ze sklepu Xenos, który jest na pewno dostępny w Niemczech, choć nie wiem czy w całych, no i w Holandii, w mojej okolicy, w Nordrhein-Westfalen on jest dostępny, ten sklep e, chyba w każdym mieście. Słuchajcie, tutaj ten wosk, on jest za, o zapachu Black Cherry. Pachnie przepięknie, naprawdę, słuchajcie, w opakowaniu już jest mega słodki i moim zdaniem nie za bardzo przypomina zapach, e, zapach, zapach, zapach em, czarnej wiśni. Naprawdę jest zapach przepiękny, natomiast po odpaleniu, słuchajcie, unosi się po całym domu. Jest, nie jest nachalny, jest słodki, przyjemny dla nosa, ale nie nachalny. Nie pamiętam, ile kosztuje takie opakowanie. Tu, tutaj jest dwanaście takich kawałków. Um, Używamy je w ten sam sposób, co woski z Yankee Candle na przykład. Jeżeli będziecie w Niemczech, bądź w Holandii, bądź tutaj mieszkacie, macie dostęp do tego sklepu, to bardzo Wam polecam te woski, bo są naprawdę genialne. Zapach utrzymuje się bardzo długo i mam dla Was pielęgnację. Z pielęgnacji mam trzy produkty, które są mniej więcej ze sobą połączone. I pierwszym produktem jest maść Cocois. Jest to maść, którą można dostać w Polsce w aptece bez recepty. Trochę dla mnie to nietypowe, że pokazuję Wam maść, natomiast ja jestem łuszczykiem. Tak, choruję na łuszczycę, choruję na łuszczycę od dziecka. Wy tego w kamerze nie widzicie, ja jestem ubrana, więc to nie jest takie rozpoznawalne, natomiast niesamowicie w okresie jesiennym i zimowym męczy mnie łuszczyca na skórze głowy, w uszach, za uszami, co po pierwsze wygląda niesamowicie nieestetycznie, po drugie jest to nieprzyjemne, to jest naprawdę Straszna choroba, owszem, może nie jest tak straszna jak rak, ale niemniej jednak to jest naprawdę bardzo nieprzyjemna choroba, wiele osób cierpi z tego powodu, nie wie, jak sobie z tym poradzić. Jeżeli wśród Was są także osoby, które na to chorują i chcecie dowiedzieć się, jak ja sobie z tym radzę, to dajcie znać, nakręcę Wam oczywiście z miłą chęcią osobny filmik, ale wróćmy do maści. To jest maść, która ma w sobie jako substancje czynne smołę węglową, siarkę strąconą i kwas salicylowy, między innymi. Maść yy, nakładam tylko i wyłącznie wieczorami, rano z reguły nie mam czasu. Yy, Ja smaruję nią tylko i wyłącznie te miejsca, które mam na widoku, bo tak jak tutaj dalszą skórę głowy, ja tego nie widzę, więc mało mnie to drażni, natomiast tu z przodu, no jak już mówiłam, wygląda to nieestetycznie, jeżeli łuska schodzi i, i no nie da się tego niczym przykryć. W każdym bądź razie maść jest rewelacyjna, bardzo dobrze mi pomaga, nie wolno jej używać przez dłuższy okres codziennie, dlatego ja ją używam w odstępach co kilka dni. Wieczorem smaruję ją na głowę, nakładam czepek i tak idę spać, rano wstaję i to zmywam. Natomiast no, ta maść ma jedną wielką wadę. Śmierdzi niesamowicie, jak świeżo położony asfalt, no ale to tylko i wyłącznie dlatego właśnie, że ma tą smołę węglową w sobie. Jak mówię, ona jest dostępna w Polsce bez recepty, więc jeżeli chorujecie na tą chorobę, bądź właśnie macie jakieś nadmierne złuszczanie się skóry i tak dalej, to bardzo serdecznie Wam polecam po prostu podejść do apteki i ją sobie kupić. Kolejnym produktem, który jest, tak jak już mówiłam, powiązany z tą maścią, jest to Swiss Opa. Jest to szampon do włosów z australijskim um, olejkiem z drzewa herbacianego. Prezentuje się on tak o. To jest szampon, którym zawsze trzeba dwa razy myć głowę. Najpierw nakładamy na głowę, myjemy, yy, spłukujemy, nakładamy jeszcze raz, jeszcze raz myjemy i pozostawiamy na minimum trzy do pięciu minut. I to jest takie minimum, tylko po to, żeby szampon miał e, możliwość zacząć działać. Jest to szampon przeznaczony właśnie do problematycznych e, skór głowy. E, Jeżeli Wam się włosy mega przetłuszczają, nie potraficie sobie z tym poradzić, to ten szampon jest rewelacyjny. On kosztuje chyba dwa i pół euro, maksymalnie trzy euro, więc nie jest drogi. Natomiast no, jest niesamowicie niewydajny z racji tego, że e, trzeba go zawsze dwa razy używać. I podobnie jak maść bestialsko śmierdzi, jeżeli wiecie, jak pachnie olejek z drzewa herbacianego, no to musicie sobie pomyśleć, że to jest tutaj stężenie jeszcze większe, więc no, no i minusem jest też to, że zapach tego szamponu utrzymuje się niestety na włosach, więc zawsze trzeba potem nałożyć jakąś odżywkę, która ładnie pachnie, to wtedy niweluje choć minimalnie No, ten nieprzyjemny zapaszek. Niemniej jednak szampon jest rewelacyjny. On jest do dostania i w Kauflandzie, i w D M-ie, i w Rossmannie. Chyba wszędzie go widziałam, gdzie tylko jest możliwe. Więc jeżeli macie takie problemy, no to oczywiście polecam Wam go bardzo serdecznie. I ostatnim właśnie z tych trzech powiązanych produkt, powiązanych ze sobą produktów jest Emolium, emulsja na suchą skórę głowy, intensywnie nawilża, dogłębnie odżywia, łagodzi podrażnienia i świąd. Generalnie był to, znaczy był to, jest to produkt, który wydaje mi się, że jest przeznaczony dla dzieci. Ja go kupowałam w Polsce w Superfarmie. Nie pamiętam dokładnej ceny, ale myślę, że on chyba ponad trzydzieści, a może nawet ponad czterdzieści, niecałe pięćdziesiąt złotych kosztował. Niestety, tak jak mówię, ceny nie pamiętam, ponieważ ja go kupowałam w kwietniu i od tamtej pory używam go cały czas, dzień w dzień, nawet po kilka razy dziennie. Tu jest malutka buteleczka, ona ma sto mililitrów, jest odkręcana taki, na taki klik, odkręcamy, jest otwarta i tak zamykamy ją z powrotem. Prezentuje się tak o. Jest to emulsja, którą ja nakładam sobie na uszy, za uszami i właśnie na te widoczne, suche skórki na, na, na czole, na głowie. Nie śmierdzi, jest dosyć, znaczy jest, ma dosyć wodnistą konsystencję. Natomiast tak jak mówię, świetnie nawilża tą głowę i także produkt, który mogę Wam bardzo polecić. Na sam koniec mam dla Was jeszcze dwie rzeczy i zacznę od tej pierwszej do jedzenia. Będę teraz szeleścić. Tadam! Tak, to są chipsy. To są chipsy Ena Bio. Chipsy tortilla o smaku serowym. Słuchajcie, nie będę Wam ciskać, że nie, nie jadam chipsów, odżywiam się super zdrowo, a jak tylko wyłączę kamerę, to idę i wciągam, nie wiem, pięć kotletów i kilo ziemniaków, po czym dwie pizze i coś tam jeszcze. Nie, słuchajcie, nie będę Was okłamywać. Ja wiem, ja sobie zdaję sprawę z tego, że ja jestem przy kości, bo nie jestem nie wiadomo jak gruba, ale jestem przy kości, jestem trochę pulchniutka. Taka byłam całe moje życie. Ja wiem, że wiele osób próbuje z tym walczyć, natomiast słuchajcie, ja mam tylko jedno życie, które już o mały ra- już raz o mały włos nie straciłam. Um, I myślę, że nie ma sensu sobie w życiu czegoś odmawiać. I ja jem to, na co mam ochotę, robię to, na co mam ochotę i nie przejmuję się tym, co inni powiedzą, co inni myślą. Jeżeli ktoś lubi na przykład z Chodakowską ćwiczyć, to proszę bardzo, niech ćwiczy. Ja lubię od czasu do czasu zjeść sobie chipsy i to są właśnie moje ulubione. One są do dostania w Rossmannie, kosztują chyba euro trzydzieści, euro czterdzieści, maksymalnie euro pięćdziesiąt za pojemność stu dwudziestu pięciu gram. Mm, najlepsze w nich jest to, Że to są chipsy, które nie zawierają glutenu. Tak, ja jestem alergikiem, to już Wam kiedyś przy okazji e, tagu z e, Eweliną z kanału E jak Ewa wspominałam, że jestem alergikiem, nie wolno mi, czy to znaczy nie wolno, mam alergię na mleko krowie, na gluten i tego typu produkty. Nie znaczy, że nie jem, bo jadam w małych ilościach, natomiast mleko piję po prostu bezlaktozowe, bo na laktozę też jestem uczulona. Te chipsy uwielbiam od czasu do czasu, może dwa razy w miesiącu jem takie opakowanie. Smakuje naprawdę genialnie. Jeżeli one są dostępne w Rossmannie w Polsce i lubicie od czasu do czasu zjeść sobie chipsy, to bardzo, bardzo Wam je polecam. One wyglądają tak. Ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to książka, którą kupiłam zupełnie przypadkowo. Mowa tu o książce Magdaleny, Magdalena Lewecka, Moja lista szaleństw. Nie będę Wam opowiadać, o czym jest ta książka, natomiast po prostu przeczytam Wam, co jest napisane z tyłu. Marta ma prawie trzydzieści lat, gdy razem ze swoim facetem podejmują decyzję o rozstaniu. Czy na pewno słuszną? Po kilku tygodniach nie jest już tego taka pewna. Jak sobie poradzić z tęsknotą za byłym ukochanym, z lękiem przed staropanieństwem i samotnością? Podczas babskiego wieczoru z najlepszą przyjaciółką dziewczyna wpada na genialny pomysł. Postanawia zrealizować wszystkie szaleństwa, których nigdy w życiu by nie popełniła, bo była w związku. Tworzy więc ich listę. W jakie tarapaty wpadnie Marta, czy u jej boku pojawi się kiedyś książę z bajki, czego od lat życzy sobie babcia, osoba zdecydowanie nietuzinkowa. Moja listwa szale... Moja, moja listwa. <laughs> Moja lista szaleństw to zabawna historia o tym, czego na pewno nie należy robić, będąc singielką z odzysku, i o tym, że życie nie kończy się po rozstaniu. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli uda Wam się ją gdzieś kupić, czy gdzieś pożyczyć, czy cokolwiek, weźcie i przeczytajcie ją. Książka jest bardzo fajna, ja się momentami uśmiałam, momentami um, robiło mi się tak trochę dziwnie na sercu, bo wiecie, jak to jest. Czasami człowiek ma wrażenie, że już coś takiego sam raz przeżył i czasami wracają wspomnienia, raz przyjemne, raz mniej przyjemne i tak właśnie było u mnie, jeżeli chodzi o tą książkę. Szkoda, że jest tak mało w niej e, stron, bo najchętniej to bym chciała ją mieć taką i czytać, i czytać, i czytać. Tak, moi drodzy, to by było na tyle. W tym miesiącu zbierało mi się, podejrzewam, więcej ulubieńców niż w poprzednich miesiącach. Tymczasem do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!